Ale to nadal tylko próba nadania sensu kręceniu się w kółko. Niczym człowiek, który odkrywszy pustkę na drodze do wolności finansowej, teraz twierdzi, że odnalazł sens w nauczaniu innych, jak tę wolność osiągnąć. Niczym człowiek, który uczy się muzyki jedynie w tym celu, by tej muzyki uczyć innych. Jakiż sens w tym, by umierać po to, aby spłacić dług tych, co bez sensu umierać nie chcieli? Jakiż sens w ich śmierci? Jaki sens w tym długu? Łatwiej mi, gdy myślę o zakonnikach. Dokładnie tak kiedyś myślałem. Teraz jednak trudniej i mniej chętnie. A i tak nie wiem, z czym oni się zmagają. Niech będzie, że spłacam dług i staję się lepszy. W końcu i w wirtualnym świecie rozwija się realne zdolności. A i kręcenie się w kółko wzmacnia nogi. Nie zapytam już teraz, po co?